Witajcie drodzy grzybiarze. Co my tutaj dzisiaj planujemy? Mamy 29 lipiec. Czy nie za szybko na grzyby? Jest bardzo słoneczny poranek. 17 stopni pokazywał termometr w samochodzie, jak startowałem. Godzina 6:25 rano. Obudzę się nawet w sobotę wcześnie. Spać już nie mogłem. No i mówię, wybiorę się na rekonesans do lasu. <clears throat> Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Jagody się już prawdopodobnie skończyły, bo widziałem mnóstwo ludzi już dużo wcześniej, jak wozili koszyczki z jagodami. No i tak popatrzyłem na internecie. Na pewno możemy spodziewać się kani, kurek, pewnych gatunków prawdziwka. Co tam jeszcze? Podgrzybek, zajączek. No i zapewne wszelakie gąski już powinny dawno wychodzić. No ale zobaczymy, no bo to jest środek lata. Jeszcze nie jest to sezon w pełni. Przyjechałem do tego lasu, w którym grzyby się kończą szybciej. To może i tutaj się zaczynają prędzej. Także no, znajomy widok, pełno gałęzi. A tutaj droga wyjeżdżona ciężkim sprzętem. Nie było tego ostatnio. Także można się tutaj spodziewać widoku ciętych drzew. No dobra, na razie się na chwilę wyłączam. Poopowiadam jeszcze później, co ciekawego tutaj słychać. Na razie idziemy zobaczyć, czy cokolwiek z tej ściółki wyrasta. 20 minut łażę tak sobie i kontroluję ten las i absolutnie nie ma grzybów. Las wygląda jakby już był po sezonie. Także ściółka w ogóle jeszcze, przynajmniej w tym lesie, nie wystartowała z niczym. Jakieś psiuchy na korzeniach jedynie były zauważalne. Tutaj w tym miejscu były czerwone kozaki w zeszłym roku, ale bardzo szybko się skończyły. Tak migły tylko i tyle było z tych czerwonych kozaków. No pójdę jeszcze zobaczę na miejsce, gdzie gdzie kanie się pokazywały. Bo jak na razie szczerze nie ma sensu jeszcze chodzić do lasu. Ściółka jeszcze się nawilża. Jest tak dosyć mokro. Chociaż rosy na butach nie mam. Ale po ziemi tutaj po drodze widać, że nie jest suchy las. No pójdziemy teraz tam w drugą stronę. Tam miałem takie miejsce, gdzie trochę tych kani było. Ostatnio kontaktował się ze mną kolega z Wielkiej Brytanii. No i pokazywał już mnóstwo kani przytaszczył na kotlety. No i może i u nas też już te kanie będą. Ja tak wlazłem w takie chaszcze. No ale szczerze powiem, gdyby się ktoś jeszcze planował wybierać na grzyby, nie wiem, może ten rejon Polski, Dolnośląskie województwo, jakby później startuje z grzybami. No mówię, no jest końcówka lipca i las jest pusty. Nie tylko żadnego samochodu nie było tam. I wiadomo, że nikt jeszcze nie planuje chodzić na grzyby, ale taki rekonesansik można zrobić. Na pewno nie wybrałem się nadaremno. Kontakt z przyrodą, z drzewami. Trochę te mikrofalówki, które wszędzie pomontowali. Człowiek od tego odpocznie. Wszędzie mamy te anteny i smażą nas falami przeróżnej nazwy, choćby tymi 5G ostatnio. Więc las to dobry pomysł na jakby odnowienie swojej witalności, regenerowanie siebie. No i gdzie ja wlazłem? Chciałem na skróty tu przejść, a nie lubię tego typu lasu. Nie dość, że bardzo mało grzybów w nim jest. Przynajmniej mi się tak wydaje. To się źle po tym chodzi. Wysokie drzewa, mnóstwo jeżyn, paproci i tyle w temacie, jeśli chodzi o grzyby. No i tak sobie będziemy. No właśnie się przedzieram przez jeżyny.
Ogólnie las wygląda bardzo fajnie, ale takie mam przeczucie, jakby był nie przed sezonem, tylko po sezonie. Taki jesienny las. Dobra, na chwilę się odłączę. Będziemy startować w te miejsce, gdzie te kanie były. Ostatnie 2 dni trochę popadało. Moja beczka w ogrodzie pełna. No i tutaj taka kałuża na drodze leśnej, też wypełniona po brzegi. Także powinno coś się pokazać, ale niestety ku moim oczekiwaniom nic nie ma. Słoneczko świeci bardzo mocno, jak to przed 7 rano w lecie. Tu w tym miejscu właśnie, o właśnie ten lasek, gdzie te słoneczko tak oświetlało, było bardzo dużo w zeszłym roku podgrzybków. To praktycznie od tamtego miejsca aż tam, tak na 100 metrach szło nazbierać cały kosz podgrzybków. Tu właśnie taka ściółka z mchem. I tylko w tym miejscu, gdzie te słońce padało, bo tam już jak głębiej się wchodziło, to totalna lipa. Kawałeczki poodgradzane, będą chyba zasadzane nowe młodniki. Jak tną las i wywożą do Chin. O, tutaj bardzo fajne zjawisko. Muszę chyba to ominąć. Tyle się natrudził ten pajączek. Tyle się natrudził, żeby tą pajęczynę zbudować. Nie będę mu tego rozrywał. Ominę to. No, niech sobie czatuje na swoje robale. No, takie zjawiska w lesie możemy spotkać, ale wielu ludzi się w ogóle nad tym nie zastanawia, tylko ciach i rozwala takie coś, a pająk się męczy od nowa. Wolę pająki od much. Zwłaszcza na wsiach, gdzie much jest ogrom. No idziemy dalej. Zobaczymy, co jeszcze wypatrzę, bo tak jak wspominam, grzybów zero. Mogłoby się coś pokazać, tak choćby kilka kań.
Ja lubię takie kanie usmażone jak kotlet schabowy. O, i tutaj. I tu mamy kolejnego pająka. O, aż ostrość nie może złapać. Ale jest tutaj i znowu taka wielka pajęczyna. Też ją ominę. O, z tego ujęcia będzie ją widać. Fajne zjawisko. Tak wysoko. O, sobie idzie pajączek. Ale telefon ostrości nie może złapać. Dobra, idziemy dalej. O, i rosa się pokazała. Nawet trochę buty mam zmoczone. Idziemy dalej. No ale tego widoku to nie lubię. Wszędzie to jest na porządku dziennym, tylko żeby to było wyzbierane, to rozumiem. A tak to leży sobie. Dobra, idziemy dalej na te kanie. Jeszcze się zgłoszę za jakiś czas. No i tak z 200 metrów dalej przybrałbym na twarz, ale zupełnie nie wiem, czemu ostrości nie chcę złapać. Może powiększę. O właśnie. Pajączek na środku drogi. Tak, przy powiększeniu łapie ostrość. No i tak sobie ten pajączek tutaj właśnie na środku <laughs> drogi jest. Muszę znowu ominąć. To już trzeci dzisiaj. No i szczerze powiem, minęło 35 minut mojego tutaj marszu. Trochę się od samochodu oddaliłem. Myślę, że na pewno z 1,5 kilometra. Linii nawet prostej, bo wiem, gdzie samochód stoi. W sumie nie jest to daleko. 1,5 kilometra na godzinę się idzie. No tak jakoś plus minus, może kilometr, może półtora. Nieważne.
Ale jednoznacznie stwierdzam, że jeszcze na grzyby jest za szybko. Zaplanowałem sobie 2 tygodnie urlopu. Tylko jeszcze mogę wybrać, czy druga połowa września, czy pierwsza połowa października. Plus oczywiście jakieś soboty, niedzielę w międzyczasie, gdzie będę mógł wylecieć na grzyby. Nie zbieram grzybów dla jakichś tam profitów, czy sam ich nie lubię jeść, znaczy zjem, ale bardziej żona lubi te marynowane grzybki z cebulką. Ale głównie chodzę dla przyjemności. Teraz jeszcze dodatkowo, żeby kręcić te filmy i zbierać grzybki, bo jest to niesamowita frajda. Coś mi się tam zaświeciło, ale to nie, na pewno nie grzyb. No i parafrazując, nie ma grzybów w lesie. Nie ma grzybów, nie. O, znowu jedną nitkę mu oberwałem. No. Dobra, resztę ostało się. Czwarty pająk na twarz bym go przyjął. Takie dosyć dorodne. Polują sobie na te swoje robale. Niech polują, a my idziemy dalej. Doszedłem do kolejnego rozwidlenia. Słoneczko coraz wyżej. No i pójdziemy tutaj. No i mamy pierwszego grzyba. Ale jak to mówią, jedna jaskółka wiosny nie czyni. Mamy taką gąskę. Już trochę nadjedzoną. Już się ślimaki za to zabrały. No. Zobaczymy, czy to jedna jaskółka. Tutaj ten lasek wygląda jak ten w Krępnicy. Mogłem w sumie tam pojechać. Ale wiedziałem, że tu się grzyby szybciej kończą, a tam jeszcze były i były. To mówię, może tu się szybciej zaczynają, a może być odwrotnie. Tam się szybko zaczynają i bardzo długo są. Także ciężko, ciężko wyczaić, w którym lesie jak długo mamy grzybki. Tu mamy taki rów. Kiedyś tamtędy szedłem, nic tam ciekawego nie ma. Pójdę tędy dookoła. No, ale jedna jaskółeczka była.
Jakaś taka bordowo-fioletowa gąska. Faceci ponoć kolorów nie rozróżniają, więc tak wypośrodkowałem. No, idziemy dalej i zobaczymy, co tam będzie dalej. No i tak niebawem minie godzina mojego spaceru w lesie za miejscowością Dobra koło Bolesławca. I oczywiście, tak jak się spodziewałem, był to tylko spacer. Żadnych grzybów nie było, oprócz jednej jakiejś tam gąski. I wracamy do domu. Tak zastanawiałem się, czy jeszcze na tą Krępnicę nie jechać, ale jak ma tam być jeszcze to samo, to sobie daruję ten wypad i dokonam zbioru ogórka w szklarni. Szklarnia bardziej przewidywalna. Jak się dba, tak się ma. I ogórek teraz właśnie jest, powiedzmy, w szczytowym stadium owocowania. Wracamy drogą. Tu jest ten wielki rów, kani też nie znalazłem. No, liczyłem na obiadek, ale niestety o, tam jest taki dół głęboki, tutaj mniejszy, a tam z tyłu dalej większy. No i maszerujemy dalej do domu. Moje koguty się darły. One co by nie dostały do jedzenia. Kury znaczy, jeden kogut. Ale co by nie dostały do jedzenia, to im zawsze mało. Zawsze protestują, żeby coś jeszcze chciały. A szczerze powiem, kura zje wszystko. Co tylko tam wysypiemy, to wymłócą równo. Bardzo lubią sałatę. W zeszłym roku się objadały sałatą. W tym roku ja nie miałem, trochę sąsiad rzucał przez płot. I tak te kurki sobie podjadały. O, tu tak może z telefonu nie widać, ale też taki głęboki dół. Raczej tam chyba nikt nie wchodzi nigdy. No i kierujemy się do domu.
Już nie będę teraz nagrywał, jeszcze pokażę zbiór ogórków na sam koniec tego rekonesansu w lesie. Zobaczymy, ile tych ogórasków się dzisiaj zbierze. Słoików w tym roku nie robię, bo jeszcze zostały z zeszłego roku. I będą tylko na bieżąco moje plony zbierane i głównie będę to przekazywał znajomym. Zobaczymy, jak ktoś coś mnie tam wesprze, to będę wdzięczny za to. Zawsze się to przyda na jakąś dodatkową ziemię czy na nawóz, żeby plony zawsze były fajne. W przyszłym roku, to znaczy na jesień, już bym musiał przywieźć troszkę nawozu od konia. Siostra zapewne tam ma styrtę tego nawozu. By trzeba było do tych skrzyń znowu coś wrzucić, żeby się przekompostowało przez pół roku. I na przyszły rok coś by tam dalej rosło w tych moich skrzyniach. Planuję więcej odmian pomidorów, choć wiem, że po jakimś czasie w tym samym miejscu nie powinno się sadzić tego samego. No ale widzę drugi rok w tym samym miejscu są pomidory w środkowej skrzyni, bo ogórki po brzegach zamieniłem, ogórki z pomidorami, ale w środkowej skrzyni są te same rzeczy, czyli pomidory, i tam sobie widzę radzi dosyć fajnie to. O, to na razie do zobaczenia do szklarni. Jestem jeszcze na powrocie do samochodu, ale widzę takie pomarańczowe słupki powbijane po obu stronach drogi. O właśnie, jakby zaznaczone dokąd ma kopara to wszystko wyrywać. Tu kolejne. Mam nadzieję, że w środku tego lasu nie planują jakąś asfaltową drogę. A tu ile cegieł. Ciekawe, czy kiedyś tu, w tym miejscu, w środku lasu stał jakiś dom. Bo tych cegieł jest co niemiara. Od prawego do lewego brzegu same cegły. No a tam na horyzoncie widzę ten ciężki sprzęt. To wszystko. O, chyba jednak miałem rację. Raczej nikt tego tutaj nie przytaszczył.
Tam jakiś murek, tutaj kolejny. Chyba nie szukają ukrytego skarbu, pociągu ze złotem. Tu jeszcze są te cegły. Coś tam było. No a tutaj stoi przed nami kopara. Bardziej to wygląda, jakby planowali tu jakąś drogę asfaltową zrobić. W zupełności bym się zdziwił, po co droga tutaj. Tu mamy bardzo dużego dęba. Moimi oczami on wygląda do stroje mniej więcej. O, tak to wygląda mniej więcej. Taki jest duży. No i mam nadzieję, że ocaleje, bo tam ma jakiś znaczek. Chyba jest pod ochroną, jak jest taki wielki, rozłożysty. Wygląda jak piorun idący od ziemi do nieba. Tak zresztą wszystko się rozwija, dlatego ludzie powinni chodzić boso, bo zakłócają przepływ energii od ziemi do nieba, chodząc w tych plastikowych, gumowych butach. No i tutaj mamy sprzęt, tam jacyś ludzie idą, więc na chwilę przerwę kręcenie. Takie starsze cztery panie. Widok niecodzienny. Sobie biegną z kijkami. Chyba nie będą miały za złe, że ich tutaj do mojego filmu wkomponowałem. No tak po mieście, po wiosce raczej by tak nie biegły. Ale w lesie sobie mogą pozwolić na odrobinę ruchu. No jak mówią, ruch to zdrowie, no niech sobie biegają. A my idziemy do domu. No i dotarłem po tym pseudogrzybobraniu do szklarni i będziemy jeść śniadanko. Jest 9:09. Tutaj sobie zerwę świeżego ogórka. Jest kefirek i chlebek z grubo pokrojonym masłem. No było za twarde do rozsmarowania. Tłuszcz jest najważniejszy w życiu człowieka. Sól kamienna i chlebek na zakwasie własny. Także trzeba dbać o zdrowie. A ogóreczków co niemiara. Będziemy dokonywać później zbioru. Tak jak mówię, pokazały się dosyć dużej ilości. Myślę, że jakieś pół wiaderka nazbieram.
Także pokażę jeszcze, ile się zebrało, a na chwilę obecną zajmę się śniadaniem. No i już po zbiorze ogórka. Tyle się go zebrało. No myślę, że dobre 3 kg jego tutaj jest. Głównie takie trochę większe okazy, jak ten na przykład. No ale coś z tego będzie się jadło. Także tyle na dzisiejszy raport z lasu i z szklarni. Jeszcze sobie tutaj popracuję chwilę, bo temperatura nie jest aż taka duża. No, jakieś 27 stopni. Pomidory też okwiecone. Wszystko leci jak należy. Dziękuję.